SMART jest to koncepcja stworzona przez George'a T. Dorana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, będąca zbiorem cech, którymi powinien identyfikować się poprawnie sformułowany cel. Istnieje kilka wersji interpretacji liter tworzących akronim. Wybrałem więc te, które według mnie najbardziej będą nadawały się do nauki nowych rzeczy. Według koncepcji SMART cel powinien być specific, konkretny, measurable, mierzalny, ambitious, ambitny, realistic, realistyczny, time related, określony w czasie. Specific, konkretny. Konkretny cel łatwiej jest osiągnąć niż cel ogólny. Aby ustanowić konkretny cel, należy odpowiedzieć sobie na sześć pytań. W wersji angielskiej sześć W. Who, kto jest związany z celem? What, co chcę osiągnąć? Where, określ miejsce. When, określ przedział czasu, w którym cel ma być osiągnięty. Which, określ wymagania i ograniczenia związane z realizacją celu. Why, określ przyczyny realizacji danego celu i korzyści płynące z osiągnięcia go. Przykładowo, cel ogólny może brzmieć: nauczę się języka angielskiego, a cel szczegółowy to zapiszę się jutro na zajęcia z języka angielskiego i będę na nie chodził trzy razy w tygodniu. Measurable, mierzalny. Powinniśmy potrafić zmierzyć nasz cel. Można do tego podejść ilościowo. Przykładowo, będę uczyć się dziennie piętnaście słówek w języku obcym. Można też to zrobić jakościowo, dając sobie dobrą lub złą informację zwrotną po wykonanych zajęciach, przykładowo w formie notatek. Na przykład, wykonałem dzisiaj dobry trening piłkarski, ponieważ wybiegałem w dobrym momencie na pozycję. Sposób pomiaru celu nie ma większego znaczenia. Ważne, żeby można było to w jakiś sposób mierzyć, żeby ułatwić sobie pracę i planowanie. Oraz pokazuje, jak duży progres robimy, co działa motywująco. Ambitious. Ambitny. Cel musi być stosunkowo trudny do osiągnięcia. Powinien wysoko stawiać poprzeczkę, jednocześnie będąc osiągalnym. W moim filmie Jak się uczyć, żeby nie zapominać, który znajdziecie w opisie, wspominałem, że bardzo dużą rolę w procesie zapamiętywania ma to, jakie mamy podejście emocjonalne do danego tematu. Jeżeli czujemy, że nauczenie się jakiejś umiejętności zwiększy jakość naszego życia, to dużo chętniej się chcemy tego uczyć. A jeżeli cel jest za mały i nic nie zmieni w naszym życiu, to najczęściej po prostu z niego zrezygnujemy. Nauczenie się jakiejś nowej umiejętności lub zwiększenie kompetencji w jakiejś dziedzinie z pewnością wpłynie bardzo pozytywnie na naszą samoocenę. Realistic.
Realistyczny. Jest to jeden z najważniejszych czynników, które trzeba wziąć pod uwagę przy realizacji celów SMART. Nasz cel powinien być możliwy do osiągnięcia przy dostępnych w tym momencie zasobach. Jeżeli przykładowo ustalimy sobie, że chcemy nauczyć się pływać w miesiąc, chodząc na basen raz w tygodniu, a według statystyk potrzeba na to około trzech miesięcy, chodząc na basen dwa razy w tygodniu, to nasz cel może być mało realistyczny. Może to prowadzić do przygnębienia i zniechęcenia w momencie, gdy go nie osiągniemy. A także możemy stracić motywację do dalszej pracy. Dlatego dobrze jest na początku sprawdzić, ile mniej więcej trwa nauka tego, czego chcemy się nauczyć. Oraz dowiedzieć się, czy posiadamy wszystkie niezbędne warunki fizyczne i intelektualne, aby osiągnąć nasz cel. Posiadanie realistycznego celu może pomóc nam zmotywować się do ciężkiej pracy. Time related. Określony w czasie. Powinniśmy określić, do kiedy osiągniemy nasz cel. Najlepiej z jakimś zapasem, żeby się też przesadnie nie stresować. Przykładowo, w ciągu roku nauczę się trzech tysięcy słówek w języku obcym. Lub jeżeli jest to umiejętność, którą można szkolić w nieskończoność i na pewnym etapie ciężej już ustalić, kiedy nadejdzie progres, przykładowo tak jak w jeździe konnej, to powinniśmy ustalić, jak często będziemy wykonywali naszą pracę i z jakim natężeniem. Bardzo ważne jest, aby utrzymywać swoją naukę w ryzach, ponieważ jeżeli nie mamy ustalonego czasu na naukę lub na nauczenie się konkretnej rzeczy, to będziemy omijali lekcje, aż w końcu całkiem z tego zrezygnujemy. Dlatego powinniśmy walczyć o osiągnięcie naszego celu, nawet kiedy nam się nie chce. Dzięki czemu rozwijamy naszą silną wolę. Film na ten temat również znajdziecie u mnie w opisie. Mam nadzieję, że te porady w jakimś stopniu pomogą Wam w osiągnięciu Waszych celów. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć.